Witajcie w Bankowe A B C. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu bloga. Dziś porozmawiamy o czymś, co dla wielu z nas jest niezwykle ważne – o oszczędzaniu. Ale nie o byle jakim oszczędzaniu, a o inteligentnym lokowaniu pieniędzy. Przyjrzymy się bliżej ofercie Santander Consumer Banku, a konkretnie ich rachunkowi oszczędnościowemu. To propozycja, która może być prawdziwą rewolucją dla tych, którzy szukają elastycznej alternatywy dla tradycyjnych lokat terminowych.
Dokładnie tak. Wiele osób unika lokat ze względu na sztywność. Raz wpłacone pieniądze są zamrożone na pewien czas. Tutaj jest zupełnie inaczej. Rachunek oszczędnościowy w Santander Consumer Banku to produkt, który daje nam swobodę dostępu do środków, a jednocześnie pozwala im aktywnie pracować na nasz zysk. To swoiste konto oszczędnościowe, na które w dowolnym momencie możemy wpłacać i wypłacać pieniądze.
Zatem przejdźmy do konkretów. Co wyróżnia ten rachunek oszczędnościowy na tle innych ofert? Przede wszystkim możemy mówić o promocyjnym oprocentowaniu, które jest naprawdę atrakcyjne. W ramach promocji Wszyscy zyskują, która obowiązuje od dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mamy stałe oprocentowanie promocyjne.
A jak wyglądają konkretne progi? Dla salda do pięćdziesięciu tysięcy złotych włącznie oprocentowanie wynosi cztery przecinek dwadzieścia procent. Dla nadwyżki powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych do dwustu tysięcy złotych włącznie to już cztery przecinek dziesięć procent, a dla salda powyżej dwustu tysięcy złotych oprocentowanie to cztery procent. To naprawdę konkurencyjne stawki w obecnym środowisku rynkowym. Co ważne, odsetki są kapitalizowane miesięcznie.
Co jeszcze ważne, to fakt, że nie ma żadnej minimalnej wpłaty, aby zacząć oszczędzać. Możemy zacząć od dowolnej kwoty, co jest świetne dla tych, którzy dopiero budują swoje oszczędności. Do tego dochodzi zero złotych za prowadzenie rachunku i dowolna ilość przelewów w miesiącu bez dodatkowych opłat. To oznacza, że nie musimy się martwić o ukryte koszty, które mogłyby zmniejszać nasze zyski.
I co najważniejsze, mamy wpłaty i wypłaty w dowolnym momencie bez utraty odsetek. To naprawdę rzadkość na rynku i kluczowa przewaga tego produktu. Dostęp do środków jest całodobowy, siedem dni w tygodniu online, poprzez bankowość internetową i aplikację mobilną. Nie potrzebujemy nawet konta osobistego, czyli tak zwanego R O R-u w Santander Consumer Banku, aby założyć ten rachunek oszczędnościowy. A nasze środki są bezpieczne, bo gwarantuje je Bankowy Fundusz Gwarancyjny do równowartości stu tysięcy euro.
Przejdźmy teraz do korzyści. Jakie realne zyski zyskujemy jako klienci? Po pierwsze, maksymalizujemy nasze zyski dzięki temu atrakcyjnemu oprocentowaniu promocyjnemu. Po drugie, zyskujemy niezrównaną elastyczność i wygodę. Możemy wpłacać i wypłacać pieniądze kiedy tylko chcemy, bez obaw o utratę naliczonych odsetek.
Tak, i bank często przygotowuje specjalne akcje i promocje dla klientów rachunku oszczędnościowego, więc możemy liczyć na dodatkowe bonusy. To też ważna informacja dla osób, które cenią sobie szybkość i prostotę. Proces założenia rachunku jest całkowicie online i zajmuje zaledwie kilka chwil. Większość klientów kończy ten proces w około od ośmiu do dziesięciu minut.
No właśnie. A jak wygląda ten proces aplikacji krok po kroku? Po pierwsze, musimy wypełnić wniosek online. Potrzebujemy do tego jedynie dowodu osobistego i telefonu. Następnie potwierdzamy naszą tożsamość. Robimy to poprzez przelew jednego złotego z naszego konta w innym banku. I tu bardzo ważna uwaga. Dane, czyli imię, nazwisko i adres z przelewu muszą być identyczne z tymi podanymi we wniosku. W przeciwnym razie przelew zostanie odrzucony, a środki zwrócone. Lista banków, z których można dokonać takiego przelewu, jest dostępna na pierwszej stronie wniosku.
Kiedy weryfikacja przebiegnie pomyślnie, rachunek jest założony. Możemy od razu zalogować się do bankowości internetowej lub aplikacji mobilnej i zacząć korzystać z rachunku. Pamiętajmy, że możemy posiadać tylko jeden rachunek oszczędnościowy w tym banku.
No dobrze, ale dla kogo tak naprawdę jest ten produkt? Jest to idealne rozwiązanie dla osób pełnoletnich, które ukończyły osiemnaście lat i chcą zacząć oszczędzać lub szukają bardziej elastycznej opcji dla swoich pieniędzy. To świetna opcja dla tych, którzy cenią sobie dostęp do swoich środków całodobowo, siedem dni w tygodniu, online poprzez bankowość internetową i aplikację mobilną.
Tak, a także dla każdego, kto chce, żeby jego pieniądze pracowały na zysk, bez dodatkowych, często uciążliwych warunków, jak na przykład minimalne wpływy czy konieczność posiadania innych produktów bankowych. Jeśli mamy nadmiar gotówki, którą chcemy bezpiecznie ulokować i pomnożyć, to jest to właśnie to narzędzie.
Podsumowując, dlaczego warto wybrać tą ofertę? Kluczem jest atrakcyjne oprocentowanie promocyjne, które pozwala naszym pieniądzom rosnąć szybciej. Do tego dochodzi brak opłat za prowadzenie konta i przelewy, co oznacza, że nasz zysk nie jest pomniejszany o żadne ukryte koszty.
No i oczywiście elastyczność wpłat i wypłat bez utraty odsetek to ogromna zaleta, dająca nam pełną kontrolę nad swoimi oszczędnościami. Cały proces założenia konta jest tak prosty i szybki, że możemy zacząć oszczędzać praktycznie od zaraz. A bezpieczeństwo naszych środków jest gwarantowane przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny.
Nie czekajcie więc, wasze oszczędności mogą pracować już dziś. Jeśli szukacie prostego, bezpiecznego i opłacalnego sposobu na oszczędzanie, rachunek oszczędnościowy w Santander Consumer Banku jest właśnie dla Was. Załóżcie rachunek online już teraz i zobaczcie, jak wasze pieniądze zaczynają zarabiać.
Podsumowując, rachunek oszczędnościowy w Santander Consumer Banku to nowoczesne podejście do oszczędzania, które łączy w sobie wysokie oprocentowanie promocyjne, pełną elastyczność i wygodę online. Bez względu na to, czy dopiero zaczynacie swoją przygodę z oszczędzaniem, czy szukacie bezwarunkowych lepszych warunków dla swoich zgromadzonych środków, ta oferta jest warta uwagi. Pamiętajcie, że promocja Wszyscy zyskują trwa do dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Zadbajcie o swoją finansową przyszłość. Zróbcie pierwszy krok już dziś.